Cześć, z tej strony E46 Garage i w tym odcinku pokażę Wam, jak w prosty sposób za pomocą programu INPA zrobić sobie log dynamiczny. Jak już wspomniałem, zrobimy sobie log w programie INPA. Także w tym celu odpalamy program INPA. U mnie jest to wersja 5.0.6, u każdego będzie inaczej. Łączymy się z samochodem, który chcemy sobie zlogować. W moim przypadku E46, więc wybieram sobie F2, E46. No i teraz kod silnika. Dla mnie to M47N. Mogą się pojawiać komunikaty, że wersja i język będą niedopasowane i mogą występować jakieś tam problemy. Tym się nie przejmujemy. Co nas interesuje, to zakładka F5. F5, bez znaczenia w jakim języku, zawsze pod pojęciem F5 będzie to to samo. A następnie zakładka F6. To, co tutaj widzicie, to są trzy takie najważniejsze parametry w przypadku właśnie silnika diesla, w przypadku też innych silników tutaj te wartości mogą być inne. Co najważniejsze? Pierwsza pozycja, wszystkie w ogóle pozycje z lewej strony to są te pozycje, które zostały zapisane w mapie silnika. Czyli komputer oczekuje takich parametrów jak ciśnienie powietrza, związane jest to z turbiną, ma ona wynosić w tym momencie 989, nie mniej, ale więcej jest ok. Ciśnienie na szynie 305 i odczyt z przepływki 315. Z prawej strony widzicie, że te wartości się zmieniają, bo to są odczyty w czasie rzeczywistym. No i w przypadku turbo pompuje trochę więcej, ciśnienie na szynie wiadomo, to cały czas się zmienia, bo jest regulowane i tak samo przepływka. W wyniku tego, że nie mam EGR-u i sportowy filtr KNA, no to te wartości są zawyżone, dlatego tak to pokazuję. To oczywiście nie jest źle i tak samo turbo nie jest źle. Overboost jest ok, chociaż nie przesadny. I tak samo pompowanie ponad to, co chce komputer w przypadku przepływki, jest też ok. Kiedy należy spodziewać się problemu? Problemu należy spodziewać się, gdy którekolwiek z tych wartości są poniżej normy lub też w ogóle nie są odczytywane. Wtedy wiemy, że coś jest nie tak, któryś z czujników źle odczytuje nam pomiar, czyli urządzenie albo jest uszkodzone, albo wyłączone. I teraz jak to logować?
Podstawową rzeczą jest pobranie sobie jakiejś aplikacji na laptopa, czy też gdziekolwiek macie wgraną INPę, która potrafi rejestrować ekran. To jest bardzo ważne, ponieważ musimy sobie włączyć jakąś aplikację, program, by rejestrowała nam cały czas te wartości, jak one się zmieniają. Wraz z przegazowaniem i zmianą obrotów te wartości rosną, spójrzcie na to. Cały czas wartości oczekiwane wraz ze wzrostem obrotów silnika są zmieniane, czy też obciążeniem. Wszystko zależnie od tego, jak została ustawiona nam mapa, tak te wartości będą się zmieniały. Oczekiwane będą się zmieniały, a rzeczywiste wartości, jeżeli są sprawne, muszą je doganiać. Jeżeli tego nie robią, są ciągle poniżej, to wiemy wtedy, gdzie szukać mniej więcej usterki. Jak mierzyć sensownie pomiar, by miał on jakąkolwiek wartość? Oczywiście nie mierzymy tego od jedynki, dwójki i tak dalej. Wbijamy sobie trzeci bieg, szukamy jakiejś takiej bezpiecznej, prostej drogi. Zwalniamy do takiego momentu, gdzie już obroty będą prawie że dusiły silnik, czyli około 1000, nie wiem, RPM-ów. I cóż wtedy? I wtedy właśnie odpalamy nagrywanie i wciskamy but w podłogę, tak by auto rozpędziło się aż do odcinki, czyli u mnie to jest około 4500 obrotów i 120 na godzinę. Gdy jest odcinka, wtedy możemy już wyhamować, a nagrywanie wyłączyć. To jest właśnie jedna z tych metod, takich prostszych, zaraz zobaczycie, jak ja to robię. I co? W kolejnym innym odcinku zobaczycie, jak zrobić to już o wiele wygodniej, ale trochę też skomplikowaniej, za pomocą innego narzędzia TestO, który robi fajne logi i potem możemy je sobie przerzucić do Excela i odczytywać z nich fajne wykresy, co nam jeszcze bardziej dokładnie pokaże co i jak. Także, ale INPA też jest ok, tylko że tak jak mówię, trzeba jakiś zewnętrzny program do odczytu. Co więcej jeszcze, jeżeli załóżmy te parametry są ok, w INPie można sobie sprawdzić korekcję wtryskiwaczy, to jest pozycja F4. I kiedy korekcje są złe? Korekcje złe są w ogóle inaczej. Kiedy należy i jak należy badać korekcje? Korekcje badamy w pierwszym przypadku, tak jak to przekazuje serwis BMW, na nagrzanym silniku w obrotach jałowych przez jakiś okres czasu. Sprawdzamy sobie korekcję i jeżeli nie wykraczają one jakoś znacząco powyżej właśnie tych zielonych tutaj tych, no nie wiem, linii takich, no to wtedy można uznać, że wszystko jest ok. Im bliżej zera wartości, tym wtryskiwacze są w lepszym stanie, można by powiedzieć, ale pamiętajcie, że nie da się oceniać w 100% jakości wtryskiwaczy poprzez test tutaj. On tylko może nam powierzchownie coś pokazać. Najdokładniej jest zrobić sobie test przelewowy, wówczas mamy 100% pewności co do tego, czy wtryskiwacz jest uszkodzony, czy nie. W moim przypadku widzicie, wartości ujemne to są tak zwane korekcje, czyli komputer ujmuje jakby, no tak najprościej mówiąc, ujmuje dawkę paliwa z wszystkich tutaj trzech wtryskiwaczy, bo ten jeden na cylindrze drugim, jego wychylenia są lekko ponad normę, ale widzicie, to jest 0,5 maksymalnie, także nie jest to jakaś tragedia, a wszystkie te korygują w dół, by nominalnie wyjść na poziom 0. W przypadku też fajnie, ja ogólnie lubię robić badanie obciążenie wtryskiwaczy w ten sposób, że jadę gdzieś na jakąś górkę, wbijam też na przykład czwarty bieg i patrzę od 1100. Wiem, że to jest potężne obciążenie dla silnika, ale tylko wtedy jestem w stanie też zbadać, jak naprawdę pracują te wtryskiwacze. Gdy pod takim obciążeniem któryś z wtryskiwaczy zaczyna wychylać się aż na czerwoną skalę lub też poza nią, wiem, że z nim będzie już za chwilę jakiś problem konkretny. W normalnym, zdrowym wtryskiwaczu taki objaw nie powinien się pojawiać na komputerze, czyli duża górka, wysoki bieg i maksymalne obciążenie, but w podłogę. Wtrysk nie powinien wtedy wylewać paliwa, tylko normalnie go dawkować, by rozpędzić samochód. Jeżeli tego nie robi, no to problem jest właśnie z wtryskiwaczem. Wtryskiwacze też można sobie zlogować w ten sam sposób, co powiedziałem przed chwilą, ale no, tak jak mówię, no, za wiele nam to nie da, chyba że pod górkę chcemy zbadać, no to wtedy ok. Także co? To na razie chyba tyle z tych takich ważniejszych rzeczy do logowania. Ewentualnie pod F3 jeszcze znaczenie może mieć też temperatura na, jakby to powiedzieć, intercoolerze, temperatura zasysana, jak intercooler chłodzi powietrze. No teraz na postoju widzicie też po lekkiej przegazówce mam 25 stopni. W trakcie jazdy przy logowaniu, jeżeli przełączycie sobie na tę kartę, temperatura powinna spadać. Im niżej, tym lepiej, tym powietrze jest chłodniejsze. Jeżeli powietrze jest chłodniejsze, to jest gęstsze, daje to lepsze spalanie, dzięki czemu jakby moc jest delikatnie większa. W przypadku, gdy temperatura nie zacznie spadać, a co gorsza zacznie rosnąć, to no, możemy być pewni, że intercooler jest dziurawy, bądź też jest jakaś nieszczelność w nim i powietrze nie jest chłodzone na wyjściu z niego. Także to są te najważniejsze parametry, które sobie można badać za pomocą programu INPA. W przypadku tutaj u mnie diesla, a w silnikach innych te wartości będą też inne.
Trzeci bieg wbity, widać obroty już niziutko. Trzeci bieg, nagrywanie włączone, no i but w podłogę. Także co, jeszcze raz dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten krótki materiał Wam się przydał. Jakby ktoś był zainteresowany tą wersją INPy, to będzie ona lub jest już dostępna na stronie E46 Garage do pobrania, bezpośrednio do zainstalowania. Nie trzeba nic kombinować, kopiować i tak dalej. Wgrane są tutaj już automatycznie wersje SPDATEN V66, czyli te praktycznie najnowsze wersje. Także można sobie aktualizować też sterownik, jak ktoś już jest obeznany w tych sprawach. INPA w wersji 5.0.6 umożliwia odczytywanie błędów i jakieś tam niewielkie zmiany w silnikach F. I co? No i to by było tyle. Oczywiście, no tak jak mówię, do pobrania na stronie 46garage.pl. Tam znajdziecie link w odpowiednim jakimś dziale. Zależy, kiedy ten film oglądacie. No ale połapiecie się. Dzięki, trzymajcie się ciepło, udanych logów, oby auta były sprawne. Hej!